Witam. Jak widać, Junak załadowany jak osiołek, torba pełna. Tutaj na górze ciuchy przeciwdeszczowe, kuferek zapełniony. W torbie mam namiot, śpiwór, karimatę między innymi, bo wybieram się na zlot Junaka w okolice Wrocławia, a bliżej to okolice Kątów Wrocławskich. Pogoda ma być w weekend fajna, więc no, zastanawiałem się też, gdzie pojechać, ale okolice Wrocławia są fajne. We Wrocławiu jeszcze nie byłem, za to byłem w Górach Sowich, które są niedaleko. No i planuję pewnie w piątek i w sobotę gdzieś tam się po okolicy pokręcić. Jaki jest plan na dzisiaj, czwartek? Wyjechałem po, dwu, po godzinie dwunastej z pracy i planuję przejechać około czterysta kilometrów. Mam zabukowany nocleg, miejscowość Lipno, województwo wielkopolskie. Teraz nie pamiętam, koło jakiej większej miejscowości jest to Lipno, bo miejscowości o nazwie Lipno jest w Polsce wiele. No ale ja jadę w tą, ja jadę do tej, która znajduje się właśnie w województwie wielkopolskim. Piątek jadę już na zlot, mam tam chyba z tego Lipna około stu, może stu piętnastu kilometrów, stu dwudziestu, więc niedaleko. Dojadę pewnie przed południem, pokręcę się gdzieś po okolicy. No jak wiadomo, Góry Sowie, fajne rejony, jest co pozwiedzać, jest gdzie pojeździć. W sobotę no, standardowo objazdówka z ekipą z forum Junaka, ale ja zazwyczaj na te objazdówki nie jeżdżę. Ja mam już swój plan, spotkam się z, prawdopodobnie spotkam się z kolegą, który ma kanał Nawiedzony Dystar. Obejrzę jego motocykl, on jeździ, no jak sama nazwa mówi, Dystarem. R M T Dystar chyba. Jakoś tak. Sprawdzimy to na pewno w sobotę dokładnie i sprostuję, jeżeli się pomyliłem. Ale no taki jest plan. Nagram film. Kolega stwierdził, że może poopowiadać o swoim motocyklu, więc na pewno tutaj później ten film zamieszczę, jeżeli uda się go nagrać. A co na zlocie? No to wiadomo, to co na zlocie. Ognisko, posiadówa pewnie do późnej nocy. Ma wystąpić zespół black metalowy. Także taka ciekawostka, nowość, bo na forum, na zlotach forum Junaka nigdy takich atrakcji nie było, no bo to wiadomo, użytkownicy sami wybierają miejsca. Nie mamy sponsorów żadnych, sami się składamy na wszystko, więc no taki zespół no, trochę kosztuje, jeżeli chciałoby się sprowadzić, nie wiem, jeden, dwa, gdzie tu scena, sprzęt, no wiadomo. Ale tutaj mi się wydaje, że to są jacyś znajomi tego, tego kolegi, który właśnie ten zlot e, zorganizował, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Ja jadę dalej. Jest dwadzieścia stopni pokazywało, że jest. Gdzieś tam na obwodnicy termometr pokazywał, ale mi się wydaje, od, odczuwalna temperatura to przynajmniej dwadzieścia sześć, siedem, jak nie osiem. Jest duszno i ciepło, ale jedzie się fajnie. Dobrze, że nie ma słońca, bo by było tak gorąco, że chyba bym się tutaj rozpuścił. A żeby nie przedłużać, no życzę Wam też udanego weekendu. Dużo wycieczek, ma być ładna pogoda, więc jeszcze tutaj ostatni weekend wakacji. <laughs> Wakacje jak wakacje. No, jak się pracuje, to już się nie ma wakacji, tylko jest po prostu lato. Ale pewnie ktoś, jak ktoś ma wolne, no to ten może jeden z ostatnich weekendów ładnych wykorzysta na jazdę po okolicy. Jeżeli ktoś jest z Wrocławia bądź okolic, no to niech pisze pod tym filmem, może uda się spotkać, jeżeli czas oczywiście pozwoli. A ja się zbieram dalej i do następnego.